Gołąbki. Mm. Nie wiem, co mam powiedzieć, tylko że cieszyć, że jeszcze tyle zostało. Zięło sztuki, już się martwię, że tego jest coraz mniej. Hmm. Hmm. Mm. Mm. Otyczeniu. To jest za je... To jest za rąbiste. Jeszcze koreanskie kimchi do tego. Mam dylemat, bo nie wiem do końca, czy gołąbki lubią pływać. Niech pływają.